Konferencji prasowej zorganizowanej przez Starostwo Powiatowe w Zawierciu. Konferencja dotyczy drugiej edycji Polskiego Ładu. Jak wiadomo, powiat zawierciański wspólnie z 10 gminami z terenu powiatu otrzymał w sumie ponad 91 milionów złotych. Za to serdecznie dziękujemy rządowi premiera Mateusza Morawieckiego. Wśród nas są parlamentarzyści, są samorządowcy. To właśnie nasi parlamentarzyści jak najbardziej zabiegali o to, żeby jak największa kwota środków rządowych spłynęła na teren naszego powiatu. I może teraz oddam głos właśnie parlamentarzystom. Proszę bardzo, pani Ewa Maj.
Dziękuję serdecznie. Jesteśmy tu dzisiaj, żeby współuczestniczyć właśnie w tym, aby podziękować rządowi, że ze środków właśnie wyasygnował duże kwoty na to, żeby właśnie tu w naszych powiatach zawierciańskich, w powiecie zawierciańskim wszystkie gminy coś otrzymały. Otrzymały dodatkowe środki na inwestycje, na które w innym przypadku nie byłoby ich stać. To jest ogromne wspomożenie budżetów gminnych i chcemy dzisiaj właśnie dać wyraz takiej wdzięczności także wobec rządu, że znalazły się te środki z Rządowego Funduszu Polski Ład, to jest program strategicznych inwestycji i chcemy wspólnie powiedzieć, jakiego rodzaju te inwestycje powstaną w powiecie zawierciańskim, a jest tego spora liczba. Ja tylko chcę powiedzieć, że są z nami tutaj lokalni burmistrzowie i wójtowie, którzy też mogą powiedzieć na temat tego, jakie projekty przygotowali, do jakiej wysokości i co z tymi środkami będą w swojej gminie planować, jakie przedsięwzięcia. Tak jak powiedział już pan starosta, członek zarządu, pan Paweł Sokół, 91 milionów na cały powiat zawierciański, ale na sam powiat na przykład powiat złożył wniosek na kwotę ponad 12 milionów złotych i na przykład będzie to inwestycja bardzo potrzebna tutaj w powiecie.
Polegająca na rozbudowie i budowie wiaduktu nad torami PKP w miejscowości Wygoda. Jak Państwo wiecie, wszyscy oczekiwaliśmy tego remontu i tej inwestycji. No i z pomocą przyszedł właśnie rząd. Bardzo się cieszymy, że w tym rejonie będzie można wykonać taką dużą inwestycję. Także okoliczne gminy otrzymały bardzo duże środki, między innymi na przykład Łazy dostały prawie 12,5 miliona złotych i w ramach tych środków będzie modernizować sieć wodociągową. I bardzo dużo też jest wniosków właśnie w naszym powiecie zawierciańskim dotyczącym sieci wodociągowo-kanalizacyjnych, budowy dróg, także adaptacji budynków pod różnego rodzaju działalność kulturalną, tak jak na przykład we Włodowicach, we Wzdowie powstanie budynek odremontowany po termomodernizacji, po remoncie dachu, przystosowany do działalności kulturalnej na świetlicę wiejską, ale także mamy innego rodzaju bardzo wiele tutaj inwestycji. To może właśnie już Państwo powiecie, pan poseł i pani poseł chcieliby może powiedzieć o jeszcze coś na temat właśnie tych inwestycji czy tych środków. Ja chciałabym tylko jeszcze dodać, że bardzo wójtowie i burmistrzowie i pan starosta bardzo się przyłożyli do odpowiedniego zaprojektowania właśnie tych wydatków i przedłożyli rządowi takie wnioski, które zostały zaaprobowane, przygotowały to bardzo dobrze i właśnie w powiecie zawierciańskim w najbliższym czasie rozpocznie się po prostu już poprzez różnego rodzaju procedury przetargowe zagospodarowywanie tych środków. Bardzo się cieszymy z tych wszystkich powstających dróg, sieci wodno-kanalizacyjnych, a także odbudowy, remontów żłobków, przedszkoli, budowy ścieżek rowerowych i wszelkiego innego typu inwestycji. Panie pośle, może pan. Proszę bardzo, proszę pani poseł.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że no właściwie cała Polska dostała kolejne środki, ta Polska zwłaszcza lokalna, na podwyższenie standardów życia, na polepszenie jakości życia. I bardzo się cieszę, że właśnie nasz powiat, że samorządowcy przygotowali wnioski takie, które no, jak gdyby Będą zabezpieczały najpilniejsze potrzeby. No i w związku z tym, że już dostaliśmy te pieniądze, to ja życzę włodarzom, żeby sprawnie przeprowadzili te zaprojektowane inwestycje. I to wszystko, życzę sukcesu. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Szanowni Parlamentarzyści, Szanowni Wójtowie, Burmistrzowie gmin powiatu zawierciańskiego, Panie Starosto, bardzo się cieszę, że 91 milionów złotych trafiło do powiatu zawierciańskiego i gmin. To jest bodajże największa suma tutaj w tym okręgu wyborczym, bo powiat będziński, przypomnę, 70 milionów dostał, miasto Sosnowiec, miasto Jaworzno i miasto Dąbrowa Górnicza po ponad 30 milionów złotych. Razem w województwie śląskim tych środków jest 2,5 miliarda złotych wydatkowanych na drugą edycję Polski Ład, a w skali kraju to jest razem suma 30 miliardów złotych. Myśmy jako wszyscy parlamentarzyści zabiegali o te środki tutaj Prawa i Sprawiedliwości. One były konsultowane z nami, także z włodarzami, abyśmy rozmawiali, aby to były jak najbardziej trafione inwestycje. Mam nadzieję, że wszystkie zostaną zrealizowane, bo jeszcze oczywiście przetargi, a to na pewno niełatwe zadanie przed włodarzami i powiatu, i samorządów. To, co już było powiedziane, to są inwestycje, które są najbardziej potrzebne dla społeczności lokalnych, bo tak i w pierwszej, i w tej drugiej edycji to jest kanalizacja, wodociągi, to są drogi, to jest infrastruktura także i kulturalna, i szkolna, także niezwykle potrzebne środki pieniężne, które są tutaj przyznane. Niezwykle się cieszymy, bo tak naprawdę nawet nie spodziewaliśmy się, że aż tak dużo środków tutaj trafi. Mam nadzieję, że w kolejnych edycjach, w szczególności w przyszłym roku, także duże środki trafią tutaj na tą ziemię, jak i na całą ziemię zagłębiowską i miasto Jaworzno, ale szczególnie dla nas ważne jest tutaj społeczności lokalne w powiecie zawierciańskim i mieście Zawiercie i także właśnie to, co tu robi także samorząd powiatowy na czele z panem Gabrielem Dorsem z Prawa i Sprawiedliwości, panem starostą, ale cenimy wszystkie samorządy, nie patrzymy na poglądy polityczne samorządowców, ponieważ wszystkie Gminy, wszystkie powiaty w okręgu wyborczym numer 32, czyli tak zwanym zagłębiowskim, otrzymały środki finansowe, za co szczególnie się cieszymy i dziękujemy rządu Prawa i Sprawiedliwości, rządowi pana Mateusza Morawieckiego. Dziękuję bardzo.
Można o swojej inwestycji. Czy któryś może z panów burmistrzów bądź wójtów chciałby opowiedzieć coś o swojej inwestycji, o swoich planach? Bardzo króciutko.
Dziękuję. Wójt gminy Irządze Jan Molenda. Myśmy składali dwa wnioski, to są wnioski drogowe. Ja dziękuję, obydwa przeszły. To jak dla takiej małej gminy to jest kwota blisko 8 milionów. Ja z całego serca tu Państwu posłom chcę podziękować, bo Państwo jesteście zawsze blisko nas, konsultujecie, można powiedzieć, blisko ludzi, a myślę, że jak się jest blisko ludzi i posłowie wiedzą, to najlepiej wiadomo, że te inwestycje wychodzą, bo jak są konsultowane właśnie z włodarzami gmin i miast, to myślę, że te potrzeby są najlepiej przekazywane. I za to Państwu posłom chcę z całego serca podziękować, bo to są olbrzymie pieniądze. Myślę, że jak w przypadku gminy Irządze to też pierwsza edycja Polskiego Ładu, ale też nie zapominamy o Rządowym Funduszu Inwestycji Lokalnych, co dla gminy naprawdę Irządze to były potężne środki i są, które naprawdę mogę zacytować tylko ustawę o samorządzie terytorialnym, że zaspokajają zbiorowe potrzeby naszych mieszkańców. Dlatego serdeczne dziękowanie rządowi Rzeczypospolitej na czele z premierem Mateuszem Morawieckim i Państwu tutaj posłom, że jesteście zawsze blisko nas. Dziękuję z całego serca. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, Grzegorz Stadnina, wójt gminy Żarnowiec. Szanowni Państwo, w ramach właśnie programu inwestycji strategicznych gmina Żarnowiec otrzymała kwotę 9,5 miliona złotych. Wkład własny gminy to w stosunku do tej kwoty zaledwie 500 tysięcy złotych. Ja również z tej strony, z mojej strony, w imieniu wszystkich mieszkańców chciałbym serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że te środki zostały przyznane gminie Żarnowiec i życzmy sobie tak, aby całe te procedury przetargowe również i wykonawstwo zostało dopięte na ostatni guzik, tak żeby później można było stanąć i z zadowoleniem patrzeć, że przeznaczenie tych pieniędzy znalazło swój właściwy cel. Dziękuję pięknie.
Jacek Lipa, burmistrz miasta i gminy Szczekociny. Moja gmina otrzymała 9 950 000. To jest na tak pilną potrzebę przebudowy w miejscowościach Goleniowe, Rokitno i Szczekociny dróg gminnych. To jest największy projekt Budowlany, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową w naszym samorządzie. Niezwykle się z tego powodu cieszę, bo po pierwszym etapie z wodociągowania miasta przyszła tak długo wyczekiwana inwestycja drogowa. Ona poprawia układ komunikacyjny całego naszego miasta, jak również nie wykluczając tych obszarów wiejskich, zdecydowaliśmy wspólnie objąć również te tereny wiejskie. Stąd też w tym konkretnym wniosku jest przebudowane ścisłe centrum sołectwa Goleniowy, ulica Kochowskiego, piękny, znakomicie zachowany fragment architektoniczny tej miejscowości. Zupełnie zostanie zrewitalizowana cała miejscowość, również miejscowość Rokitno będzie podlegało ogromnej metamorfozie, poprawione będzie bezpieczeństwo użytkowników dróg, jak również poprawiona zostanie gospodarka wodno-ściekowa. Szczekociny to ścisłe centrum miasta, do dzisiaj bardzo zdegradowane, drogi, które pamiętają jeszcze okres międzywojnia, zostaną gruntownie zmodernizowane. To są mądre, odpowiedzialne inwestycje. Za to dziękuję posłom Prawa i Sprawiedliwości na czele z panem premierem Mateuszem Morawieckim. Dziękuję za te solidarnościowe fundusze, które pozwalają nam, samorządom, tak z niewielkimi dochodami zmieniać rzeczywistość naszych mieszkańców, poprawiać ich jakość życia. Dziękuję za to z całego serca. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby te projekty mądre naszych kolegów i koleżanek przeszły. Program inwestycji strategicznych nie dzieli mieszkańców, on ich łączy. I taka jest idea rządu Prawa i Sprawiedliwości. Blisko ludzi, blisko ich potrzeb, zrozumieniem do tych potrzeb. Za to dziękuję tutaj obecnym pani poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Ewie Malik, pani poseł Danucie Nowickiej i panu posłowi Waldemarowi Andzelowi, którzy z dumą reprezentują nasz region w parlamencie. Za tą mądrość, za te właściwe decyzje kluczowe dla naszego powiatu, w szczególności dla mojej gminy, z całego serca bardzo dziękuję.
I jest jeszcze z nami pan wójt Włodowic, to jeszcze o parę słów proszę.
Ja również, drodzy Państwo, jako wójt gminy, w imieniu własnym, w imieniu samorządu, w imieniu mieszkańców gminy Włodowice chciałem wyrazić wdzięczność, podziękować za to, że Państwo parlamentarzyści wsłuchują się w nasze potrzeby, spotykają się z nami, dopytują i dotrzymują słowa, które kiedyś nam dali, że będą zabiegać o mniej zamożne samorządy, żeby tą politykę bardziej zrównoważoną rozwoju naszego regionu stosować. I tak się też dzieje, drodzy Państwo. Nasza gmina dostała 5 milionów 700 35 tysięcy to jest ponad 1000 zł na głowę jednego naszego mieszkańca, ponad 1000 zł, co sprawi, że najbardziej palące potrzeby zostaną zrealizowane, zaspokojone. Głównie polityka wodociągowa w dwóch miejscowościach, bardzo oczekiwany wodociąg w Górze Włodowskiej, drogi, długi wodociąg to w miejscowości Hucisko, jak również, tak jak wspomnieliśmy tu wcześniej, będzie stermomodernizowana bardzo ważny obiekt świetlica, remiza w Zdowie, która jest bardzo wykorzystywana w tej chwili, ale straszy rzeczywiście szarym kolorem, jest nieefektywna ekonomicznie i za to serdecznie dziękuję pani Ewie Malik, pani Danucie Nowickiej, panu Waldemarowi Andzelowi, naszym parlamentarzystom, którzy często odwiedzają nasze gminy, przynajmniej gminę we Włodowicach, telefonują, rozmawiają, wsłuchują się w nasze potrzeby, a dzisiaj mamy tego namacalny efekt. Liczymy jeszcze, że jako gmina, w której funkcjonowały PGR-y, jeszcze jakieś pieniądze może będą. Z przyjemnością bym tu uczestniczył w takiej konferencji. Również bym się chciał z Państwem podzielić tymi dobrymi wiadomościami. Wierzę w to mocno, drodzy parlamentarzyści, żebyście jeszcze w tym momencie byli nadal tak efektywni. Dziękuję uprzejmie.
To jest jeszcze pani Skroczyk, pani sekretarz. Tak, zastępca wójta.
Dzień dobry Państwu, Ewa Kaziorowska, jestem sekretarzem gminy Kroczyce, ja dzisiaj w zastępstwie pana wójta. Gmina Kroczyce jako gmina zorientowana turystycznie, zamieszkiwana przez 6300 mieszkańców, niewielka gmina, otrzymała w tym rozdaniu ponad 10 milionów złotych. Będą to pieniążki, które przysłużą się rozwojowi naszej gminy. Będą to inwestycje w infrastrukturę drogową, techniczną, gospodarkę wodno-ściekową, oświetlenie drogowe, czyli wszystko to, co przyczyni się do rozwoju naszej gminy. Za co serdecznie dziękujemy.
Szanowni Państwo, jeżeli macie Państwo jakieś pytania tutaj do Państwa parlamentarzystów, to bardzo proszę. Po jednym.
Takie techniczne pytanie, to są promesy, czy te środki są na kontach gminy?
Szanowni Państwo, ja tylko chciałabym dopowiedzieć, bo akurat dzisiaj nie mogą być tu, nie ma z nami tutaj dzisiaj pana burmistrza Poręby, jak również burmistrza Pilicy i chcę powiedzieć krótko o ich inwestycjach. Oni także dostali środki i to na inwestycje innego nieco typu, ponieważ na budowę placów miejskich. Pan burmistrz Poręby otrzymał prawie 4,5 miliona złotych na budowę placu miejskiego na miejscu, które wymagało rewitalizacji. No i w ramach tego oczywiście to miejsce zdegradowane będzie zrewitalizowane i powstanie piękny plac.
W Porębie i na podobną inwestycję otrzymał środki w kwocie 2 125 000 złotych pan burmistrz Pilicy i z tych środków wybuduje plac w miejscowości Wierbka, też taki plac właśnie rekreacyjno-wypoczynkowy, który upiększy te nasze miejscowości. Choć i tak Jura Krakowsko-Częstochowska należy do jednych z najpiękniejszych ziem, to jednak ciągle te środki pomagają właśnie upiększyć ten krajobraz nasz tutaj zawierciański i bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy i rządowi Prawa i Sprawiedliwości, i osobiście panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, no i także za wspaniałą współpracę wszystkim właśnie włodarzom tych wszystkich gmin, szczególnie zawierciańskich, bo jesteśmy dzisiaj w Zawierciu. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję Państwu parlamentarzystom, Państwu samorządowcom, pracownikom starostwa, Państwu przedstawicielom lokalnej prasy i nie tylko. Dziękuję wszystkim za obecność. Do widzenia.